Okej, nakręcę wam, jak to śniadanie wygląda w takiej riadzie. No mniej więcej tyle wszystkiego jest. To jest, przypuszczam, miód. Miód, masło orzechowe, to jest takie migdałowe, masło zwykłe, oliwki, bagietki, jajeczka. No i tak przyzwoicie, tak to tu wygląda na śniadaniu. Tu wam nakręcę ostatnią rzecz. Widzicie, tu nie ma okien. <clears throat> Nigdzie. I to jest tak budowane, że światło stąd wpada. To jest taka studnia i okna są umieszczone centralnie. W naszym pokoju też tak było. Taki pion oświetleniowy i wentylacyjny. A ściany z zewnątrz nie mają okien. No i moi drodzy, witajcie w kolejnym dniu vlogowania. Jak to miło, że mi się chce jeszcze i się udaje to vlogować. Zawsze dla was jakiś materiał. Wiecie, to ogólnie chodzi o to, żeby się rozgrzać przed vlogowaniem tym właściwym z warsztatu, więc muszę sobie przypomnieć, jak się montuje, jak się wszystko obsługuje, jak ten proces wygląda. Ale widzicie, jak jest pusto rano. Oni wieczorami żyją. No, rano to jest w ogóle zero, ale jest cieplutko, przyjemnie. Wczoraj było deszczowo, więc ten vlog tylko z wieczora był taki fajny. A dzisiaj idziemy spełnić kolejne z moich marzeń. Będziemy surfować. Kupiłem lekcję surfowania. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, powiem wam, moi drodzy, pogoda jest znakomita. Myślę, że fajnie się uda. Fale też przyzwoite, chociaż nie znam się, czy takie fale są do surfingu w sam raz, bo wydają się trochę duże, bo jest dość wietrznie. Ale no, czuję niepokój. Powiem wam szczerze, nigdy tego nie robiłem. Zawsze jest jakaś ekscytacja przed nowymi rzeczami, więc czuję trochę niepokój. No ale trzeba to zrobić. Chciałem, kurde, byłem w tej Kalifornii. Tam miałem surfować, ale tam mi jakoś zeszło. Potem w tej Gwatemali byliśmy na tym Hawaii i tam też mieliśmy surfować, a piliśmy i też fajnie zeszło. No a teraz to już powiedziałem, kurde, kupuję bilet, jadę w to miejsce i najwyżej nie skorzystam z biletu, ale jak na razie jestem w drodze, żeby skorzystać.
Dobra, moi drodzy, jestem w tej szkole surfowania. Jest, no tak jak wszędzie tutaj, tak niespodziewanie. Mały, mały lokal, ogólnie chaos panuje. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaraz się przebieram. Dobra, moi drodzy, mam już na sobie ten kombinezon cały, jak widzicie w lusterku. No idziemy, zobaczymy, co się będzie działo. No, moi drodzy, skończyłem na dzisiaj. Jestem, kurde, przeorany jak białorusko-polska granica. I powiem wam, że to jest tak męczące, tak cholernie wymagające. Niby w wodzie, niby z deską, ale ta deska ucieka. Jednak wam powiem, że nie surfowałem tak całkowicie, tak trochę na jedną nogę mi się udało. Nie udało mi się ani razu całkiem wstać. Ale powiem wam, że złapałem ideę, o co w tym wszystkim chodzi. Także już nie muszę brać lekcji, tylko wziąć sprzęt i próbować, bo to jest naprawdę proste. Tylko kwestia doskonalić technikę i mieć przede wszystkim sprawność fizyczną, bo wiecie, w moim przypadku to jestem takim przebrzydłym prosiakiem i trochę deska tonęła, bo oni tak ci chudzi się tak balansowali, tak fajnie się unosili, a mnie to raczej dobijało. Znaczy deskę dobijało, ja dobijałem deskę, ale doświadczenie jest nieprzeciętne. Dobra, moi drodzy, tak wyglądają klatki, takie wąziutkie i opuszczamy już ten riad, ale wam jeszcze pokażę, jak tu było. Dzieciaki miały taki pokój. A wiadomo, to już jest po nocy, ale ja powiem, że schludnie, ładnie, czysto ręczniki były. Tam w tamtym hotelu, jak pamiętacie, nawet ręczników nie dali. I coś tam, jakaś woda była, przekąska cały czas. No, tak przyjemnie. Jakbyście chcieli, to tutaj prysznic. Taki w sam raz uważam. Tu był jeszcze jeden pokój. Taki duży, którego nie używaliśmy. No i na koniec akcja się wydarzyła taka, że młody się zaciął w łazience.
No, musieliśmy drzwi rozwalać. Rozwierciliśmy tutaj zamek, ale finalnie skończyło się na tym, że z buta otworzyłem. Tu wam pokażę największa atrakcja dla dzieciaków. Koty. Tu zobaczcie, jedziemy już do Marrakeszu. Takie różne widoczki. I to wam powiem, jest jedna z najgorszych dróg, jakie widzę w Marrakeszu. Reszta jest przyzwoitych. Tutaj trochę dołków widać, jakieś tam rozpadliny w asfalcie. No ale tak no to mówię wam, drogi są dobre. Ta jest tylko taka mało przyzwoita i takich jest mało. Okej, moi drodzy, to wchodzimy do tego apartamentu super wypaśnego, który wynająłem. No i tak, kuchnia jest, kawa się robi, łazienka pierwsza z prysznicem tutaj. I tak, i salonik taki w arabskim stylu, powiem wam, ze stolikiem jadalnym. I drugi salonik, taki do posiadówek. Powiem wam, że kurde, te lampy, to wszystko takie zrobione. Faktycznie jest pałacowy klimat. Ja wam pokażę. Schody takie pałacowe. To całość jest nasze, 3 piętra, łącznie z tarasem na dachu. I tak, i zasuwamy teraz na górę. Wam pokażę pierwszy pokój. Tutaj też wiadomo, ręczniki, łazienka. To jest pierwszy. Kolejny. Kolejne pięterko, kolejny pokój. I tak to wygląda. Tu też łóżeczka, Wi-Fi, łazienka, prysznic. Tu chyba garderoba. Są pościele, wszystko. Ten trochę nisko wisi. I ostatnie pięterko. Przyjemnie się po marmurach chodzi. Tych ich. Jakie chłodne są. Tutaj nasze łóżko. Nie wiem, po co nam to wstawili. Agnar już nie chce spać w takim. Żony na szczęście nie ma. Światła też.
No, ale kolejna łazienka. Tutaj, jak widzicie, synek, biegasz?
Nie.
Pralka jest. Powiem wam, że i na górze taras. To na tarasie spotkamy się jutro, jak będziemy filmować.
Oj, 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 oj.
Chociaż w sumie jest otwarte. Na tarasie się świeci. No, taki tarasik z widokiem na miasto. Chociaż trochę drzewa zasłaniają. Dobra, moi drodzy, wziąłem prysznic, siedzę na kiblu, jeszcze spróbuję zrobić podsumowanie całego tego dzisiejszego dnia. I powiem, że dużo rzeczy nie nagrywałem, bo jeździliśmy po centrum Marrakeszu, co było doświadczeniem takim, że nie macie pojęcia, to pełno motorów, piesi i jest taki chaos na ulicach. Jak się uda, to spróbuję wam to chociaż na jednym filmie nakręcić, ale jazda tutaj to jest hardcore. Oddaliśmy auto, bo stwierdziłem, że już nie będę używał. Jesteśmy w Marrakeszu do końca i tutaj tylko zostajemy. Po drodze nas też złapała burza piaskowa, też specyficzne doświadczenie, bo to wiatry jak na Islandii, tylko zamiast śniegu to wali piachem i tak momentami też nic nie widać. A jak wyszliśmy na zewnątrz, no to piach normalnie wszędzie, do uszu wchodzi, do oczu, do nosa. No jest masakra. Z uszu to cały dzień wyciągałem piasek. I tak jakoś ten dzień minął, trochę było problemu, bo się młody zatrzasnął, ale przetrwaliśmy. Walczymy dalej i do zobaczenia w jutrzejszym odcinku.